Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom. Łajba to jest morski statek, sztorm to wiatr, co dmucha z gestem, cierpi kraja niedostatek morskich opowieści. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom. Bywał raz marynarz, który żywił się wyłącznie pieprzem, sypał pieprz do konfitury i do zupy mlecznej. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom. Był we Lwowie młodszy majtek, czort Rasputin, bestia taka, że sam kręcił kawę starem i to bez handszpaka. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom. Jak spod Helu raz dmuchnęło, żagle zdarła mocna ludzka, a szybko jej przywiało na babkę z Pucka. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom. Niech drżą gitary struny, wiatr niech grzywacze pieści, gdy płyniemy pod banderą morskich opowieści. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom. Może ktoś się będzie zrzymał, mówiąc, że to zdrożne wieści, ale to jest właśnie klimat morskich opowieści. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom. I bracie, pij na zdrowie, jutro ci się humor przyda, spirytus ci nie zaszkodzi, sztorm idzie, wyszygasz. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom. Kiedy znudzą ci się szanty i obrzydną ci Mazury, i uciekaj w góry. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie doskonale morskim opowieściom.